Potrzebujesz tylko tych trzech oto składników i blendera. Zrobimy z serka wiejskiego klasycznego coś superackiego. Zapraszam. To wszystko wrzuciłam do blendera takiego i to wszystko teraz będę łączyć ze sobą. Jednak tamten mikser wysiadł, nie chciał obkręcać, więc wzięłam tym na gładką masę. Konsystencja jest taka, a smak jest nieziemski. Kupiłam w Action takie foremki na lody, ale oczywiście ruszałam i złamałam jeden kawałeczek z patyczka. No, oczywiście jestem kreatywną mamą dwójki dzieci, więc związałam gumką recepturką. Zaraz to zaleję tym mangowym, mm, mangowym lodem i do zamrażarki. Wlałam do foremek, zatykam i do zamrażarki. Hops. Jeszcze mi zostało tyle w dzbanie, więc przeleję to do jakiegoś pojemniczka, do którego, mm, który mogę zamrozić. Domowe lody z serka wiejskiego i owoców. I tak, mogę Wam powiedzieć, że z mango wyszedł dosyć twardej konsystencji, za to z jagodami jest taki, o, po wyciągnięciu z zamrażarki. Smacznego! To jeszcze udekoruję i będę degustować. Doszłam do wniosku, że nie, nie będę nawet stroić tego loda, tylko degustuję. Z jagód mrożonych. Bardzo dobre. Nie do końca on się tak zamroził, ale nie wiem, co jest powodem. Z mango. Fajnie wyczuwalny smak. O jagody oczywiście też. Ale czuć, że on jest zamarznięty. Ale sądzę, że bardzo fajny przepis. I tak na szybko dla dzieci, na popołudnie gorące, weekendy rodzinne. Bardzo fajny pomysł. Można dawać różne owoce. I wystarczy tak do godzinki schłodzić w zamrażarce, więc polecam. Smacznego!